Dzień dobry Państwu, w zimowej scenerii trwa ostatnia kolejka pierwszej rundy Betclic pierwszej ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym. Dzisiaj na koniec tej kolejki Górnik Łęczna podejmuje Łódzki Klub Sportowy. Na transmisję bardzo gorąco zapraszają Sławomir Kwiatkowski, Hinokio.
Maciej Jankowski.
Ruszają łodzianie coraz bliżej już pola karnego. Japończyk, niezłe to zagranie do Tomy. Hinokio za pola karnego zdecydował się na uderzenie, pomylił się nieznacznie gracz drużyny gości. Jeszcze raz Michał Mokrzycki, jeszcze raz daleko na pole karne. Nie kończą tego strzałem łodzianie. Teraz posłana piłka w kierunku bramki przez Jaspera Lofelsenda. Gorszy atak ma tylko Odra Opole z osiemnastoma trafieniami. Jest już piłka na polu karnym, wycofana. Orlik! Nie spodziewam się dośrodkowania. Adam Deja, strzał w kierunku bramki. Zabrakło bardzo, bardzo niewiele. Obił tam spojenie. Adam Deja blisko prowadzenia w tym spotkaniu Górnik. Zabrakło kilkunastu centymetrów. Trzech graczy Ł K S-u już na polu karnym. Jest dośrodkowanie, jest Lofelsend. Prawa noga, jeszcze nie koniec Toma! Adam Deja, jeszcze Orlik, druga próba. Tym razem wziął poprawkę, aby nie uderzyć za wysoko. Szczytniewski za pola karnego, niezła decyzja. A więc Sebastian Rudol, daleko od razu gdzieś tam w okolice pola karnego. Piasecki zdążył. No i pytanie, czy to yy, za chwilkę nie będzie analizowane, co tam się wydarzyło na linii bramkowej.
Tak, bo z naszej perspektywy właśnie widzieliśmy, jakby to była ręka.
Patrzymy, czy Adam Deja, czy chodzi o zagranie ręką? Chyba dostał informację Adam Deja. Tak jest, będzie rzut karny. czterdziesta minuta na stadionie w Łęcznej. Fabian Piasecki! Fabian Piasecki! jeden do zera, Ł K S prowadzi z Górnikiem Łęczna. Mocne uderzenie, ta piłka jeszcze się tam odbiła tuż za linią bramkową, natomiast finalnie w niej wylądowała. Jeden do zera dla drużyny gości.
Gdyby Koki Hinoki
Ale się tutaj pobawił Hinokio. E, przejął jednak piłkę Spacil. Janaszek już tutaj czekał na podanie na polu karnym. Orlik, pokazuje się Tkacz. Orlik! Świetna decyzja Kamila Orlika. Piłka, no nie jestem przekonany, czy zmierzała w światło bramki, natomiast nie zlekceważył jej Łukasz Jakubowski. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Świetna sytuacja i jest gol. Rezerwowy Filip Szabaciuk doprowadza do remisu po stałym fragmencie gry. Górnicy zdobywają bramkę.
walczyli, walczyli, cały czas starali się właśnie dojść do jakiejś sytuacji i wreszcie po stałym fragmencie gry udało im się doprowadzić do tego upragnionego remisu, do strzelenia bramki.
Organizacyjnie jest świetnie przygotowany Kamil Orlik!
Kolejna próba. Musiał tam uważać Kamil Orlik, aby nie faulować. Ma na swoim koncie żółtą kartkę. Ł K S zbliża się do pola karnego sporą liczbą zawodników. Löffelsend, pokazywał się Miłosz Szczepański. Jest Piotr Głowacki. Prawa noga Głowacki, gol! Piotr Głowacki dzisiaj wrócił do podstawowego składu Ł K S-u i doskonale to wykończył.
Chciałoby się powiedzieć nareszcie, nareszcie akcja z tempem, z takim super wyjściem naprawdę do kontry.
Malamis. Patryk Malamis i Piotr Głowacki. Malamis na wprost bramki. Malamis, odegranie do Orlika. Kolejna próba Kamila Orlika. I ostatni gwizdek arbitra. Więcej okazji dla gospodarzy nie będzie. Goście takich okazji już mieć nie musieli, bo wcześniej zdobyli dwie bramki i mają drugą wygraną wyjazdową w tym sezonie. A dzisiaj pięknie dziękujemy za uwagę. Górnik Ł K S jeden dwa. Mecz komentowali Sławomir Kwiatkowski.
Maciej Jankowski.